Kurier Mazowiecki, Miłka Skalska, witam Państwa i zapraszam na najnowsze informacje z regionu. Legionowo zachęca do rekreacji. Dla mieszkańców i turystów przygotowano wypożyczalnię rowerów. Wystarczy dokument ze zdjęciem. Jednoślady są wypożyczane bezpłatnie. Można się wybrać na wycieczkę po mieście albo dalej dojechać na przykład do Nieporętu. Nie ma obowiązku pozostawienia roweru w miejscu wypożyczenia, czyli w ośrodku sportu Arena.
Wypożyczalnia oferuje 65 rowerów wszelkiego typu, miejskich, młodzieżowych, górskich i dziecięcych. Ale nie tylko. Skorzystać można także z wyposażenia, toreb turystycznych i kasków.
Dla małych dziewczynek jest to naprawdę bardzo fajna sprawa, kiedy przychodzą sobie, wybierają, one chcą kask żółty, różowy i tak dalej. Przychodzą naprawdę całe rodziny, potem przyprowadzają jeszcze swoich znajomych, więc naprawdę, zwłaszcza teraz jeszcze w wakacje, tych osób jest coraz, coraz więcej.
By bezpłatnie wypożyczyć rower, trzeba mieć dwa dokumenty tożsamości. Jeden zostaje w depozycie. Maksymalnie można skorzystać z 4 rowerów.
Całą rodziną można wyjechać na wycieczkę, na przykład po terenie powiatu legionowskiego, nad Zalew Zegrzyński czy do Twierdzy Modlin.
Podczas wakacji punkt obsługi rowerzysty czynny jest codziennie od 10 do 18. W weekendy działa 2 godziny dłużej.
Bardzo jestem zadowolona, że mogę właśnie z wnuczką sobie wypożyczyć rower i możemy sobie pojeździć cały dzień.
W lipcu i sierpniu rowery można pożyczyć i oddać nie tylko w Legionowskiej Arenie, ale także w punktach w Wieliszewie, Nieporęcie i Nowym Dworze Mazowieckim. Trzeba je tylko wcześniej zarezerwować.
Są również rowery wyposażone w foteliki dla małych dzieci, jak również w tym roku od niedawna można również wypożyczyć rower z przyczepką dla małego dziecka. Mamy takie dwie przyczepki.
Tydzień temu korzystaliśmy z wypożyczalni również. Bardzo fajne trasy w Legionowie są, jest cała sieć ścieżek rowerowych, dużo placów zabaw. Fajnie przystosowane teraz dla dzieci, więc korzystamy.
Punkt obsługi rowerzysty powstał w ramach projektu unijnego. Połowę środków dołożył samorząd. Wybudowano także 6 kilometrów miejskich ścieżek rowerowych.
Na podsumowanie dnia zapraszam Państwa o 21:45. Do zobaczenia.